Dobra. Dzień dobry. Chciałem dzisiaj podziękować wszystkim radomszczanom za oddane na mnie głosy. Te głosy były w dużej ilości. Jestem zaskoczony tą skalą poparcia z tego względu, że zająłem drugie miejsce na liście Zjednoczonej Prawicy wśród kandydatów, którzy startowali w tych wyborach. Czyli miałem drugi wynik w Radomsku i w powiecie radomszczańskim spośród wszystkich kandydatów z powiatu radomszczańskiego. Za to bardzo serdecznie chciałem podziękować wszystkim mieszkańcom Radomszczanom, radomszczankom, wszystkim tym, którzy poszli do wyborów. To jest na pewno duży potencjał do dalszej aktywności i chciałbym się na pewno zobowiązać do tego, że to, o czym mówiłem w trakcie kampanii wyborczej, no będę starał się tutaj wspierać i miasto, i mieszkańców w tym, żeby te zadania i te sprawy, które są dla miasta kluczowe, czyli budowa obwodnicy, czyli walkę z zanieczyszczonym powietrzem, czyli wszystkie projekty infrastrukturalne, aby je rzeczywiście realizować w najbliższym czasie. Będę w tym wspierał i władze samorządowe, jak również wybraną z miasta Radomska panią poseł Annę Milczanowską, której gratuluję uzyskanego wyniku i mandatu i mam nadzieję, że będzie on sprawowany, jestem pewny, że będzie sprawowany z korzyścią dla Radomska, dla mieszkańców powiatu radomszczańskiego. No i zapraszam oczywiście do współpracy dalszej w kontekście miasta Radomska i powiatu radomszczańskiego. Bardzo dziękuję.
A za 4 lata drugie podejście?
Zobaczymy za 4 lata, jak to się wszystko ułoży. Na pewno chciałbym pracować na rzecz Radomska przez te najbliższe 4 lata. Teraz miałem trochę mało czasu. To wszystko dosyć szybko się zadziało, więc myślę, że rozkładając to na trochę dłuższy czas, na dłuższy okres, będę chciał jeszcze więcej, jeszcze efektywniej działać tutaj dla naszego miasta.